Spòtikôsz të sã czasã z lëdzama, chtërny cerpią, z lëdzama, co są bezradny abò niepełnosprawny, co sedzą w sôdzë abò leżą w hòspicjum? Bòjisz sã taczich pòtkaniów? A mòże mëslisz: jô móm sã z nim pòtkac? Za czim? Kò jô i tak nick jemù nie pòmògã. To je jegò sprawa, jô nic jemù nie pòradzã. Kòżdi mô swòje kłopòtë, jô téż móm swòje. A Mariô stanãła na drodze krziżewi i nick nie rzekła. Za czim tam przëszła? Kò ni mògła pòmòc Jezësowi dwigac krziża. Ni mògła nawetka pòdac mù tasczi wòdë. Przëszła, żebë wzerac na cerpienié Sëna? Nié, czasã ni mòże nick zrobic, nick rzec, nick pòmòc. Mariô wiedza, że są taczé chwile, że mòże leno bëc. W taczich trudnëch chwilach sama òbecnosc òsobë, chtërna kòchô, je wôżnô. Nie trzeba nick robic. Sygnie bëc. Bò miłota to òbecnosc.